Nowa furka to A5 2.0 TFSI 220 koni z 2016 roku. Podwójny S-Line, zewnętrzny i wewnętrzny. Jak widzicie, kupiliśmy ją uszkodzoną. Do wymiany mamy maskę, zderzak, dwie lampy musimy kupić, pas, wszystko tam jest w porządku, zresztą Wam pokażę. W środku tak się prezentuje. Delikatnie mamy tylko skrzywioną chłodnicę klimatyzacji, ale to się wymieni, kupi nową. Najważniejsze, że podłużnice, wszystko tu jest proste, więc, że tak powiem, uszkodzenia bardziej kosmetyczne, nic strasznego. Tutaj mamy jeszcze tylko troszeczkę błotnik uszkodzony. Widać, że maska po strzale delikatnie cofa się do tyłu, no i niestety nam trochę wgięło błotnik. Środek mamy naprawdę bardzo zadbany, nic nie jest zniszczone, wytarte, jest w idealnym stanie. Tutaj mamy takie obramówki aluminiowe, taka imitacja szczotkowanego aluminium. Do tego automatyczna skrzynia biegów, dodatkowe łopatki do zmiany biegów. Fajnie to musi sobie współpracować. Czarny sufit, szyberdach. No i tutaj jest kolejny problem, że szyberdach nie działa. Trzeba będzie wszystko rozbierać i naprawiać, ale my się tym zajmiemy, nie ma dla nas problemu. Fotele full skóry S-Line, tylko nie wiem, czemu nie ma znaczka S-Line. Dajcie znać w komentarzach, czy wychodziły takie fotele S-Line bez znaczka S-Line, bo nie mamy wiedzy. Elektryczne fotele. Generalnie, z tego co wiem, to chyba jest to full opcja, ale musimy sobie to jeszcze sprawdzić, bo jesteśmy na świeżo. Dzisiaj dopiero ten samochód odbieramy, zabieramy go do siebie. Czarny bandyta. Czarne koło, czarny lakier, czarne szyby. Szyby w bleku, lampy w bleku. Tuning został przeprowadzony prawidłowo. No ale teraz najważniejsze, ile za nią zapłaciliśmy? Około 40 tysięcy pod dom. Dużo? Mało? Dajcie znać w komentarzach, czy za taki egzemplarz dalibyście tyle siana.